Czosnek jest bez wątpienia jednym z najsilniejszych naturalnych antybiotyków i okazał się szczególnie silny w walce z czternastoma różnymi infekcjami. Większość jego właściwości leczniczych wynika z obecności związku siarki zwanego allicyną, który nadaje czosnkowi ostry zapach i smak. Skutecznie chroni przed chorobotwórczymi bakteriami, wirusami, pasożytami, a także odpornym na antybiotyki M R S A i infekcjami drożdżowymi. Po wypiciu czosnku allicyna zamienia się w kwas siarkowy, który jest najszybciej działającym eliminatorem wolnych rodników. Najlepszym sposobem na czerpanie korzyści zdrowotnych ofiarowanych przez to warzywo jest spożywanie go na surowo, wyciskanie lub też jednym z najlepszych sposobów jest rozbicie ząbka czosnku, odczekanie pięć minut na aktywację allicyny i następnie zjedzenie go. Międzynarodowa Biblioteka Medyczna zawiera cztery tysiące pięćset dwadzieścia pięć streszczeń badań dotyczących czosnku, które pokazują, że skutecznie leczy ponad sto pięćdziesiąt chorób przewlekłych, takich jak infekcje i choroby serca. Czosnek jest jednym z najsilniejszych naturalnych sposobów poprawy zdrowia serca i zapobiegania udarom i zawałom serca. Czosnek jest jednym z najsilniejszych naturalnych sposobów poprawy zdrowia serca i zapobiegania udarom i zawałom serca. Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorobom donosi, że choroby serca są zabójcą numer jeden w Polsce. Następnym w statystykach jest nowotwór. Naukowo udowodniono, że czosnek jest zarówno środkiem zapobiegawczym, jak i leczniczym wielu chorób sercowo-naczyniowych i metabolicznych, takich jak miażdżyca, hiperglikemia, zakrzepica, nadciśnienie i cukrzyca. Jego naturalne spożywanie zapewnia ochronę przed chorobami o podłożu kardiologicznym. Ponadto czosnek jest w stanie odwrócić wczesną chorobę serca, usuwając nagromadzenie płytki w tętnicach. Pozostałe właściwości czosnku są następujące. Obniża ciśnienie krwi, zapobiega zakrzepom krwi, zwalcza zapalenie naczyń, rozszerza naczynia krwionośne w celu zwiększenia krążenia, opóźnia degradację płytki nazębnej, obniża białą tkankę tłuszczową i zwiększa brązową, tą zdrową, wokół mięśnia sercowego. Zapobiega dysfunkcji tętnic. Naukowcy odkryli również, że czosnek ma silne działanie przeciw infekcjom i niszczy następujące infekcje. Zakażenie Helicobacter pylori, zakażenie Candida, M R S A, zakażenia wirusowe typu opryszczka zwykła, wirus paragrypy, wirus krowianki, wirus pęcherzykowatego zapalenia jamy ustnej i ludzki nieżyt nosa typu drugiego.
zakażenie paciorkowcami grupy B, grzybica i wiele innych. Oto w jaki sposób najlepiej spożywać czosnek, aby poprawić ogólny stan zdrowia. Przed snem drobno posiekaj dwa ząbki czosnku i pozostaw je na kilka minut, aby pobudzić aktywne składniki, a następnie połknij je, popijając wodą. Możesz również wymieszać czosnek z łyżeczką miodu. Regularne stosowanie tego naturalnego leku spowoduje odtrucie organizmu, zwalczanie bakterii, grzybów i wirusów w ciele, a także oczyszczenie wątroby, pomoc w trawieniu oraz zapobieganie licznym dolegliwościom i chorobom. Rano wypij dużą szklankę wody. Silny zapach czosnku z pierwszego wypróżnienia wskazuje tylko, że to warzywo stymuluje eliminację wszystkich odpadów. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.